Cześć, witajcie na kolejnym odcinku moich zmagań alfabetycznych. Na dziś przygotowałam takie oto zdrapki, tak jak tu widać, na kwotę osiemdziesiąt złotych. I jest to mega krzyżówka, mega paradiso, paradiso, kopalnia rubinów, neonowe trzynaście, dolarek, laki kończynka, szczęśliwe linie i super siódemka. <clears throat> Z takim zestawem dziś startuję. I z numerem dziewięćdziesiąt dziewięć mam super siedem. Czy będzie to super, czy nie? dziewięć, trzy, jest siódemka. osiem, pięć, dwa i sześć. I czy to będzie? Jest. Jest zaliczone. Zobaczcie, w końcu mi się udało. Numer dziewięćdziesiąt dziewięć jest Q. Dobra, i dwa złote zaliczone. To teraz linie, szczęśliwe linie z numerem siedem. No i tak będzie chyba tutaj widać. Ananas, garnek. Więc tu i tu. A dalej klucz i wiśnie. Wiśnie są. Kluczy nie ma. Złoto i serce. No to będzie już poszukiwania kolejnej literki. Literka R. Dobrze, teraz podkowa i kości. Tutaj podkowa, kości. I kolejne dwie to gwiazda gruszka. Jest tutaj. Trefl i pomarańcza. Pomarańcza, pomarańcza, trefl i trefl. I tu jeszcze jest jeden. Banan, arbuz. Arbuz. Biedronka, księżyc. Czy było coś? Nie, z tych symboli nie ma nic. Dzwon i słońce. No i tylko słońce. Słonie i jabłko. Słoń, słoń, tu też słoń. I tu są jabłuszka. Winogrono i truskawka. Tutaj. I truskawka. Tu jeszcze była gwiazda. No dobrze, ale linii nie widzę. Tak, kontrolne są różne. <clears throat> No to dalej. Laki kończynka numer trzydzieści jeden. No i szukam oczywiście biedronki. A jest motyl, aparat, serce, klucz, słońce, nuta. Tu jest tulipan, winogrono, pióro oraz wiśnie. No co jest? Tu też nie ma nic. No to dolarek z numerem szesnastym. I tutaj szukam piętnaście, dwadzieścia dziewięć, siedemnaście oraz dwadzieścia cztery. I jest piętnaście, jest wygrana. sześć, trzy, dwadzieścia osiem. Tu nie mam dziewiętnastki, też nie. Trzydziestek nie mam. dwanaście, dwadzieścia pięć, to blisko. trzydzieści i jeden, a pod piętnastką jest pięć złotych. No dobrze, a pięć złotych to C C. No ale jest wygrana. Dobrze. No i teraz numer piętnasty, neonowa trzynastka, więc tu szukam trzynastki, a jest dwadzieścia osiem, czternaście, osiemnaście, trzydzieści dziewięć, czterdzieści, trzydzieści pięć. No co tak wysoko? I dwanaście. Tu niestety nie ma trzynastki, więc nie ma nic. <clears throat> A zrobię teraz sobie Paradiso, bo będą na koniec długo drapane. Z numerem dwadzieścia jeden. Żółw, kotwica. I tak, żółwik już jest. Tu jest kotwica. I tu żółw. Dalej arbuz i mewa. No to tu arbuzy. O, tu jeszcze żółw, proszę. Już się zaczęło pomijanie. Żółw i mewa. Arbuz i mewa. Tyle. Wiadro i serce. Tutaj nic. Są tutaj. I serce tu.
Kapelusz oraz kompas. Tutaj. Dobrze, czy jeszcze gdzieś był kompas? Jest tu. A w ostatnim też jest kompas. No i to tyle. Słońce oraz bluzka są tu. Słońce. Wszystko. Nuta i kostka. A słuchajcie, był kapelusz. A tutaj jest nuta, proszę bardzo, pięćdziesiąt złotych. No to super. Kostka i nuta. Tu jeszcze kostka, nuta. No dobrze, to chyba tyle. Tu będzie jeszcze jeden, tak. Jest liść oraz torba. Liść i torba. Tutaj. Torba tutaj. Fala i pomarańcza. Tu. Tutaj fala. Rozgwiazda i łódź. Łódź. Dobrze. I ostatnie dwa to płetwy i latarnia. Tu widzę latarnię. Tutaj są płetwy. I tu są płetwy. No dobrze, ale jest linia. Kapelusz, tutaj była jeszcze nuta i słońce, czyli też powinny być Q. No tak, jak nie było, to nie było, jak teraz, proszę bardzo. Druga zdrapka i są zaliczone kontrolne. No i fajnie, bo tutaj pięćdziesiąt złotych od razu podgoniło wynik z numerem dwadzieścia pięć, kopalnia rubinów i szukam rubinu bądź skrzyni. No dobrze, a mam bank, safe, korona, kończynka. Jest rubin, plik, pierścionek, klucz, bank, księżyc, tutaj dzwon, zegarek, kolejny zegarek, gwiazda, kończynka, dzwon, garniec, korale, księżyc i korale. A pod rubinem, wow! No to teraz mnie zdrapka tutaj zszokowała. Czy to też są kontrolne Q? Nie. Tu kontrolne są P.
Pod jednym rubinem. Ostatnia zdrapka z paczki. No i proszę. Jak super. Nie no, tego się nie spodziewałam. Myślałam, że będzie dyszka. Że będzie dziesięć złotych, a tu pięćdziesiąt. <laughs> Jak ekstra. No dobrze. To teraz Mega Paradiso z numerem dziewiątym. I tak, ryba limonka. Rybka już jest tu. I tu. Limonka. Ryba. No, żebym czegoś nie namieszała. No dobrze. Muszla i wąsy. Tutaj widzę muszlę. Tutaj nic, tu nic. Tu są dwie muszle. Więc w ostatnim wąsy. Ok, to tyle. Pinata i koło. Tu jest koło. Tutaj koło. No dobra, gdzie jest pinata? Tutaj nie widzę. W ostatnim. Tak, ale zobaczcie, nawet cztery sztuki. Ok. Cytryna i rozgwiazda. Zobaczcie, ja już widzę linię. Niemożliwe. Nie no. Cytryna i rozgwiazda. Czy wy to widzicie, co się tutaj dzieje? Cytryna. Tu rozgwiazda. No i to chyba tyle. Tacos i słońce. Słońce już jest. Zobaczcie, tu pominęłam pinatę. Tutaj jest tacos. Tu jest tacos. Tutaj słońce tu. I w ostatnim mam słońce. I tu jest słońce. No dobrze, kolejna linia, pomidor i awokado.
Dobra, tu pomidor był. Tu jest pomidor, awokado. Awokado jeszcze. Pomidor daje kolejną linię. trzydzieści złotych. Wow. No to będzie teraz balsam i delfin. Balsam, delfin. Tutaj delfin. Balsam daje linię dwadzieścia złotych. Czyli już na pewno tu jest stuwa. Balsam. I w ostatnim nic. Dobra. Wodolot i pelikan. Tutaj. Tu są pelikany, wodolot. Tutaj nie widzę. Pelikan i wodolot. No to chyba tyle. Maska i e, parasol. Maska, parasol. Maska daje linię pięć dych i parasol kolejna linia trzydzieści złotych. Wow, co za zdrapka. Parasol jeszcze. No i to tyle. Ostatnie dwa symbole to osioł i ośmiornica. Osiołek już widzę, że tu daje linię. Kolejna dwadzieścia złotych. Uff. Eee, osioł. Tutaj jeszcze. I tu jest ośmiornica i osioł. Czyli by wychodziło, że tu mam yy, ile tu by było? trzydzieści, pięćdziesiąt, stówka, sto trzydzieści, sto pięćdziesiąt, dwieście złotych. O kurczę. No to mi się zdrapa trafiła S S. Nawet nie wiem, kochani, jakie tutaj są kontrolne na dwieście. No ja najwięcej miałam w tej zdrapce sto złotych. I to patrzcie, zdrapka z numerem dziewiątym. Jaka tutaj zdrapa się trafiła, ale super. Chyba nic nie pominęłam. Jak coś, to mnie poprawcie. Wydaje mi się, że jest dwie stówki na tej zdrapie. Uff. No dobra, zostaje jeszcze mega krzyżówka z numerem pięć. Czy teraz coś tutaj dam radę wydrapać, to nie wiem. R i M.
R, M, M, R. Tu jest M. No i okej, to tyle. G i P. G, G. Tutaj P, G. Uff, ale emocje. W i O. Tutaj i tu jest jeszcze W. I kolejna litera W. A dalej mam L i Z. Tu, tu. Yy. Dobra. E, X i S. X nie widziałam. A nie jest X, o proszę. Mówię, nie widziałam, a zaraz się znalazł pod drapakiem. S, E i S. Tyle. C oraz D. D i C. A tu jest jeszcze literka D. H i Y. Jest tutaj, tu, Y tu. No i to wszystko, nie widzę więcej. I oraz K. No i tu, tu. Kos, to pierwsze słowo dopiero. Ostatnia litera to U. No dobrze, ale tutaj nic więcej chyba nie ma. Więc potrzebujemy trzy wyrazy, żeby była wygrana, więc nie ma nic. Dobra, S i D. Teraz druga strona, więc tak, D, S, D, S, S, tutaj, D i S. Wszystko. Tu i tu. Ok. A dalej mam P i A. No to A literka tutaj chwilkę zejdzie. A tutaj, tu, tu.
I tu jest P. Czy to by było na tyle? A, A i P. Tutaj i tu. Kolejna litera P. No dobrze. Dalej mam B i H. Tu już H są zaliczone, literki B nie widzę na razie. Za to tutaj ją widzę. I tu jeszcze. Chyba tyle. N i O. O i N tutaj. To tyle. Na drugiej teraz. Znaczy się na drugiej, na tej stronie, co drapę to. N, no chodź tutaj, zdrap się. N, O. Tu mam jeszcze literkę I i na dru- y, dalej jest E. I oraz E. Tutaj, tu, tu. Wszystko. Tutaj teraz. <clears throat> Noe to pierwsze słowo. I oraz M. G i U. Tutaj już widzę U. Tutaj. No dobrze, tu jest G. Jest U. Wszystko. M, V i F. M. V to nie widziałam, także chyba nie ma. F, M i M. I na drugiej jest F, M. Tu jest jeszcze tutaj. I kolejne dwie literki, co C i T. C Tutaj utworzyło się Han, ale to jest pierwsze. A została jedna literka T i tu już nie ma. I ostatnia jest to K. Więc tutaj, tu. No i to by było na tyle. Nie, tu jest jeszcze jedna. A na tej na dole mam tutaj oko, drugie słowo i kończę z dwoma. No dobrze, kolejna strona, krzyżówka cztery i pięć i zaczynam K M. Tu i tu K M i następna K M, K M, K. Mm. No i to tyle, chyba tutaj już nic nie ma. N i E. E, E, tutaj, tu, N. Teraz na tej drugiej E, tutaj, N, E, E i N. No dobra. G i C. To szybko pójdzie, bo ich mało. A już i tak długo drapę, to troszkę przyspieszę. G i C, G. Tutaj C nie widzę wcale. I Z W. I tutaj Z, Z, I. To wszystko. I na tej teraz I, Z, I. Tutaj, tu. No dobrze, kolejne dwie literki to P i D.
Utworzyło się słowo deizm. Tu jest jeszcze P. No dobrze, teraz tutaj P i D. Tutaj. Ok, tyle. B oraz L. B i L i B. Dalej tutaj L, L, B. To tyle. S i U. Puls. Tu jest y, drugie słowo. Tu jeszcze było D. S, U. To tyle. Ale tutaj widziałam jeszcze W i U, S, S. Lis. Utworzyło się pierwsze słowo. Tu jeszcze W. No i dobra, to by było. O oraz Y. Zobaczcie, jest wygrana. Jest y, słowo los. Y, jeszcze sprawdzę. L, O, S jest na pewno. Puls. P, U, L, S. I deizm. D, E, I, Z. Jest. Jest wygrana krzyżówka. No to dwie dyszki na pewno jeszcze dołożę. I tutaj teraz y, co szukam? O i Y. O, tutaj Y, O i O. Ostatnia literka jest to J. J tutaj już nic nie dokłada. Tutaj jest jeszcze jedno. Na tej stronie jest tutaj J. Ale zostaje jedno słowo. Dobra, nie przeciągając, powinny być C. I tak jest. No to dzisiaj sporo zdrapek z wygranymi. Przegrały tylko trzy, neonowe trzynaście, laki i szczęśliwe linie. No a tutaj dzisiejsza perełka dwieście złotych Mega Paradiso. Tu muszę sobie jeszcze potwierdzić. Krzyżówka, no to już tutaj wiadomo, daje dwadzieścia złotych. Kolejne zaskoczenie, kopalnia rubinów. pięćdziesiąt złotych pod jednym rubinkiem.
Yy, tutaj mamy Paradiso, też pięćdziesiąt złotych i dodatkowo zaliczona Q, więc już mam trzysta dwadzieścia. pięć złotych daje dolarek i dwa złote w super siódemce i też literka Q tutaj pierwsza była zaliczona, więc mam trzysta dwadzieścia siedem złotych na osiemdziesiąt wkładu. Wow, to tutaj, no nie wiem, co mam powiedzieć teraz. Yy, Paradiso tutaj, mega Paradiso, no tak pięknie zaskoczyło. Pierwszy raz mam taką wygraną, tyle linii w ogóle. Yy, do tego, no tak jak mówiłam, dokładają tutaj po pięćdziesiąt złotych te dwie zdrapki. I krzyżówka jeszcze, i te maluszki, więc no, z takim wynikiem kończę i zapraszam Was na kolejne odcinki. Pa!